I spokojnie, możesz zadzwonić do wróżbity Karola zawsze siedem dwa dwa trzy pięć, nic się nie bój, otwarta linia czeka na ciebie właśnie teraz. I mamy pierwszy telefon dzisiaj, słucham bardzo, słucham, słucham ciebie.
Witam.
Nie, nie wiem, czy wiecie Państwo, co to jest czerwone i źle robi na zęby.
Amelinium!
Co? Co to jest?
Amelinowe, no!
Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest?
Przejście to?
Ale co to jest?
To jest kurwa krzychu! To jest amelinowe! To jest! I to, to drogę
Ja, chcia, ja chciałem to pomalować, to nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz! To jest amelinowe! Amelinium!
Słyszeliście to? Puszczę reklamy.
Amelinium! Nie pomalujesz! Nowe! Nowe! To jest nowe! Kurwa krzychu! Nowe! Nowe!
Co to jest?
Amelinowe! A, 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 amelinowe! A, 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 kurwa krzychu! A, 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 a,
Pani Joanna, biologia czy seradela? To roślina czy ryba?
Amelinium!
Co to jest używka? Do włosów.
A co to jest?
To jestem pan, jak to jest róż.
A co to jest? Może powiesz...
Amelinium!
Słucham?
To jest amelinowe!
To jest...
Krem Kali.
Słucham?
Krem Kali.
To jest amelinowe!
Krem Kali. Co się z chuja wali.
Co to jest?
Amelinowe, no!
Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest kurwa krzychu! To jest amelinowe! To jest!
Szafina Inter K K.
Amelinium!
Szafina Inter K K.
Bożena.
Szafina Inter K K.
Policja.
Marihuana. Szafina Inter K K.
Cegła.
Chyba się nie dogadamy.
Amelinium, amelinium, amel, amel, amelinium, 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 amel, amel, amelinium, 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 amel, amel, amelinium, amelinium, amelinium. Nie pomalujesz.
Aaaa, ludzie w to wierzą, debile.